Mimo że Portugalia jest gospodarzem, tak naprawdę nikt nie jest przekonany, że ten zespół zwycięży w tym turnieju.
Proszę Państwa, to skład drużyny portugalskiej. W bramce z numerem pierwszym Ricardo, z dwójką Paulo Ferreira, z trójką Rui Jorge, z numerem czwartym Jorge Andrade. Teraz skład Greków w bramce Nikopolidis, z dwójką Seitaridis, z piątką Dellas, z szóstką Basinas, z siódemką Zagorakis, z ósemką Janakopoulos, z dziewiątką Charisteas, z czternastką Fisas. To zestawienie rezerwowych graczy drużyny portugalskiej i greckiej. Dziś bardzo defensywnie portugalska prasa anonsowała nawet, że zagrają trójką środkowych obrońców, ale
A portugalskim obrońcom.
tymczasem okazja 1-0 dla Grecji! Karagunis, błąd Paulo Ferreiry, który podał piłkę do Karagunisa, a ten podciągnął kilka metrów z piłką, proszę Państwa, i w siódmej minucie mamy sensację, bo Zas, Kosztynia, niepewna interwencja, Charisteas i znów było bardzo groźnie pod bramką Ricardo. No jeśli uwzględni dośrodkowanie, no i kolejna doskonała okazja dla drużyny greckiej. Fisas strzelał na to, sygnalizowali rękę, a Jorge Andrade próbował strzałem z ponad 25 metrów zaskoczyć Nikopolidisa. Janakopoulos, Charisteas i piłka nad poprzeczką. Tymczasem znów ruszają Grecy, Charisteas. Paulo Ferreira będzie mógł teraz dośrodkować w pole karne. Rui Costa. Ale wreszcie pierwsza ładna ofensywna akcja Portugalczyków. Akcja z pomysłem, akcja zakończona dośrodkowaniem. Luis Figo i Fisas. Dośrodkowanie Pauleta i dobrze Nikopolidis. No na razie nie można mieć większych zastrzeżeń do bramkarza drużyny. Simao Sabrosa z pierwszej piłki zagrał teraz piłkę Simao Sabrosa i Nikopolidis. Druga groźna sytuacja dla reprezentacji Portugalii w tym meczu. Trochę podenerwowany Otto Rehhagel dla zespołu greckiego. Charisteas, okazja, rzut karny. Faulowany w polu karnym Seitaridis, ale znów trzeba podkreślić wspaniałe ofensywne wejście Seitaridisa. Są te jedenastki, Basinas i Ricardo, 2-0 dla Grecji. No i w tym momencie już naprawdę pachnie sporą sensacją na początek tych mistrzostw, bo w 51 minucie Grecy prowadzą z Portugalią 2-0. No któż by się tego spodziewał? Tymczasem Deco jest wreszcie w polu karnym Deco. No i znów strzał, który wywołał aplauz, ale strzał, który nie trafia w światło bramki.
Akcja bardzo...
Deco ładnie uwolnił się spod opieki Basinasa. Szansa Cristiano Ronaldo i tym razem bardzo blisko Portugalczycy zdobycia kontaktowego gola. Nuno Gomes, Nuno Gomes broni Nikopolidis. No wreszcie granych o coś po prostu chyba temu zespołowi zabrakło. Teraz szansa, gol! Honorowa bramka dla drużyny portugalskiej w dzisiejszym meczu.
Już w doliczonym czasie gry po dośrodkowaniu Luisa Figo do bramki Portugalia na inaugurację przegrywa z Grecją 1-2 i nawet ta honorowa bramka zdobyta przez Cristiano Ronaldo tak naprawdę niewiele zmienia w ocenie tego meczu, bo Grecy w tym spotkaniu na zwycięstwo zasłużyli.
Mamy na pewno zespół, który podobał się kibicom. Mamy zespół, który może być czarnym koniem. Nie wiem, czy wszyscy w naszym kraju mogli wyobrażać sobie, że tak zacznie się inauguracja, że ktoś był w stanie powiedzieć, że Grecy są tutaj wstawić czoła Portugalczykom. Dzisiaj pokazali mało tego, że skuteczną piłkę, to dojrzałą piłkę, bardzo dobrą piłkę i należy za nich trzymać kciuki.